Wojciecha Edwarda Leszczyńskiego o zabranie głosu, no, byłbym bardzo wdzięczny.
Witam wszystkich, szczęść Boże. Drodzy Państwo, nie ma, nie ma przypadków, są tylko znaki. Znakiem dzisiejszego dnia to jest to, że pamiętajmy, że, że mamy określone władze i określoną rzeczywistość, że władza, że policja pomogła nam tutaj dzisiaj się zgromadzić. To jest pewien symbol, prawda? My, to co powiedział generał, w sposób demokratyczny, przekonywując, argumentując, chcemy, żeby pamięć o naszych bohaterach na tej ziemi piastowskiej, dlatego tu jesteśmy, monarchicznej, książęcej, a wcześniej jeszcze Chrobry walczył, prawda, jeszcze wcześniej Mieszko walczył o tę ziemię, e, drodzy Państwo, i one należały od dawien dawna do Polski, musimy to podkreślać. To były ziemie Piastów, czyli Lechitów, Lech, Lechów, Sarmatów, Wenetów, prawda, Polaków dzisiaj. Jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami, jesteśmy dumni z takich przodków, z Mieszka, z Chrobrego. Później przez rozbicie dzielnicowe te ziemie popadły w zależność od Czechów, potem Habsburgów, potem przez prawie dwieście lat przez Niemców, czyli Prusów, czy Prusaków powinniśmy mówić. No ale ponad stu lat, czy około stu lat cieszymy się dzięki tutaj, no nie do końca konkretnie w tym miejscu, cieszymy się niepodległością, bo pamiętajmy, te trzy zrywy powstańcze pozwoliły dołączyć ziemię śląską, Górnego Śląska wówczas do Polski. Później epopeja drugiej wojny światowej i te ziemie jako zdobycz wojenna trafiają. Odzyski, odzyskujemy tę ziemię. Pamiętajmy, że my, je, my ją odzyskujemy. Z dawien dawna ona była ziemią polską. Jeżeli z dawien dawna na ziemi polskiej patronuje królowa, czyli Maria, i jesteśmy wierni Bogu, to co powiedział Jan Grudniewski, to słowa nasze dzisiaj staną się ciałem, one się zmaterializują. Jeżeli tak potrafimy współpracować, czyli władza, policja czy inni, ja myślę, że to nie do końca mogło być złośliwe. To mógł być, my spuśćmy zasłonę milczenia i nie próbujmy z mniejszością przymuszać ich do tego. Po prostu spróbujmy argumentacją i duchem spowodować, żeby ta zgoda tutaj, bo Panu Bogu nie jest miły wymuszony pacierz i wymuszony pomnik. On będzie wtedy budził pewne agresje. My tego nie chcemy. My nie chcemy walczyć na pomniki, drodzy Państwo. My nie chcemy walczyć, nie powinniśmy nigdy walczyć na pomniki. Pomniki powinny być za zgodą wszystkich zbudowane i za zgodą Niemców też. Bo Niemcy muszą pamiętać o swojej przeszłości i to, co zgotowali, szczególnie Polakom w czasie zaborów i podczas drugiej wojny światowej. Nie mają moralnego prawa, nie mają moralnego prawa, żeby sprzeciwiać się tutaj polskości. Nie mają moralnego prawa, zostawmy prawa polityczne. Nie mają moralnego prawa. I my chcemy po prostu tutaj, jako ród Leszczyńskich, który jest połączony genealogicznie z rodem Chodkiewiczów, e, wspierać Dzięki pomocy wojska i policji w tym momencie, ale oczywiście w formule politycznej. Oby nigdy na tej ziemi już nie była uroniona polska, czy niemiecka, czy jakakolwiek inna krew. Jesteśmy ludźmi rozumnymi i powinniśmy się porozumieć. Znamy swoją historię, Niemcy powinni też znać swoją historię i możemy się wymieniać na argumenty. Także naprawdę bardzo też dziękuję wszystkim, zaczynając od policji, następnie wojsku, bo w tej kolejności, drodzy Państwo, bo naprawdę bez, mimo wszystko, zgody władzy, nieraz milczącej władzy, byłoby nam bardzo ciężko fun- funkcjonować. A jednak ta milcząca zgoda większości obecnej władzy jest, a nawet jest zgoda wykonawcza. A wy, drodzy Państwo, i my też, jako Leszczyńscy, jako Chodkiewicze, funkcjonujemy z pewnymi kłopotami, które zawsze tu były. Tylko kiedyś to były kłopoty polegające na tym, że trzeba było narażać swoje życie. Teraz często narażamy jakiś swój majątek, jakąś swoją, jakąś swoją dumę, prawda? Ale nie jest to tak, taka walka, jaka była jeszcze tutaj na tej ziemi sto lat temu. I wielki hołd i cześć tym, którzy zginęli, którzy polegli, ale też wielka cześć i chwała tym, którzy żyją i pamiętają, drodzy Państwo. Którzy żyją i pamiętają. Także na księdza y, generała, na księdza, księdza generała i na księdza y, i na generała rzeczywiście Jana Grudniewskiego, zdeterminowanej bardzo osoby, oby długo żył, ale zobaczcie Państwo, zgoda w rodzinie buduje też zgodę i to jest efekt rodziny Grudniewskiej, bo się wymienia tylko pana Grudniewskiego generała, a nie wymienia się rodzinę generałowa. Jest pani generałowa, która tam skromnie po prostu stoi i pięćdziesiąt lat pożycia, drodzy Państwo, to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, dlatego idzie atak na rodzinę. Bo w pojedynkę sami wiemy, tak samo moja żona jest tutaj, bo w pojedynkę nikt nie jest w stanie wiele zrobić. W piśmie jest napisane, tam gdzie dwóch, trzech w imię moje, tam jestem pośród was. Jestem pewny, że tutaj dwóch, trzech w imię Jezusa Chrystusa, w imię Boga jest i dlatego tutaj przy pomocy największego oręża, jakie mamy, czyli Boga, Jezusa Chrystusa i Maryi, jeżeli Bóg z nami, to kto przeciwko nam? Tutaj dajemy takie memento, jeżeli Bóg z nami, to kto przeciwko nam? Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby zabrać głos, to proszę. Jeżeli nie, to bardzo bym prosił o składanie kolejno wieńców.
Pozwólcie Państwo, że podziękuję tutaj pododdziałom, przedstawicielom pododdziałów z różnych miejsc Polski. Czyli pierwsze, dziękuję Jasnogórskiemu Korpusowi Oficerskiemu na czele z generałem Rozpądkiem i generałem Krupą.
Krupą.
Przywitajmy ich.
Chcę podziękować księdzu majorowi Adamowi z, ale a z jakiej miejscowości? Suchej Beskidzkiej. Tutaj widzę przedstawiciele batalionu Polskich Drużyn Strzeleckich, wielkiego, dużego batalionu z Krzeszowic. W Krzeszowicach pierwsza kompania kadrowa tam się formowała. Jesteście ze sztandarem, jak sądzę. Tak. Dziękuję przedstawicielowi batalionu z Borne Sulinowo, panu pułkownikowi, pułkownikowi Michalskiemu. Dziękuję jednemu z bardziej wspierających pana Kuleszyńskiego, dowódcy batalionu pruszkowskiego, majorowi Rutkowskiemu. Dużo włożył swojego wysiłku i pieniędzy w to, że i yy, ktoś tam jeszcze jest? A jeszcze, jeszcze. I tutaj jest dowódca Brygady Opolskiej, pułkownik Fortuna, który ma za zadanie tutaj wspomagać i ma przyrost być y, tych strzelców honorujących. Także niech pan weźmie tam telefon z nim i więc chcę wam wszystkim serdecznie podziękować, małżonkom i wam, i przekazuję ci głos.
Serdecznie dziękuję. Ja teraz bardzo bym prosił, żeby kolejno ustawić się do składania wieńców, zniczy.
Przejdźmy na, na drugą stronę. Mikrofonem.